Jestem w kijowskim metrze, w samym centrum, na stacji Chreszczatyk. To jest, zobaczcie, normalny dzień tygodnia. Byłby normalny. Ludzi niewiele, widzicie, normalnie na tych schodach jest fala ludzi, a dzisiaj jest ich dosyć mało. Wygląda to po prostu jak jeden taki dzień, nie wiem jak to powiedzieć, może niedzielny poranek, sobota. Chociaż sobota tutaj jest często dniem pracującym na Ukrainie, to jednak wtedy ludzi w metrze jest znacznie mniej niż w tygodniu. A dzisiaj zobaczcie, mamy wtorek. Niby miałoby być tutaj, tak jak zawsze, mrowisko ludzi, a jest dosyć pusto. Jest pusto dlatego, że do Ukraińców zaczyna dochodzić świadomość tego, że z wirusem, z koronawirusem nie ma żartów, że należy siedzieć w domu. A większość firm przechodzi na reżim pracy w domu, te, które sobie mogą na to oczywiście pozwolić. I od jutra, praktycznie dzisiaj jest ostatni dzień, kiedy można się poruszać metrem, bo już jutro metro zostanie zamknięte do odwołania i nie będzie się można po Kijowie przemieszczać, przynajmniej metrem. Też zostaną ograniczone połączenia autobusowe i tak zwane marszrutki, to są takie małe busiki, które dowożą ludzi do różnych miejsc w Kijowie. My idziemy dalej. Jesteśmy na stacji. Pomału wychodzimy do centrum. Sami zobaczcie, ile ludzi bez masek, niektórzy w maskach. Jak to wygląda, tak? Widzicie, tutaj normalnie nie można przejść w tygodniu. A dziś proszę bardzo. A dziś pusto.
Jeszcze kilka obrazków z kijowskiego metra. Sami widzicie, że jest bardzo mało ludzi. Dziś ostatni dzień przed tym, jak na kwarantanną będzie zamknięta stacja, między innymi ta, na której jesteśmy, Złote Wrota, po ukraińsku Zoloti Worota, ale także inne stacje metra, całe metro. A propos zamknięcia metra i innych środków transportu w Kijowie, Ukraińcy wypowiadają się bardzo negatywnie, ponieważ z swoimi sąsiadami oraz osobami, swoimi znajomymi rozmawiamy i oni mówią, a jak będziemy jechać do pracy? Czym? Skąd będziemy mieli pieniądze, żeby opłacić kredyty, opłaty komunalne, prąd, wodę i tak dalej. Nie ma pracy, nie ma pieniędzy. Zobaczcie, tutaj chcę wam pokazać plakaty, jakie przygotowała miejska władza, co należy robić, żeby się bronić przed koronawirusem. Punkt pierwszy, mycie rąk. Zasłania, kiedy kichasz, kaszlesz. Noś maskę. Pomagajcie innym osobom. Dezynfekujcie ręce i osobiste rzeczy. I nie dotykajcie twarzy, oczu, nosa. Nie jedzcie surowego mięsa i używajcie różnych środków, żeby wzmocnić swój odporność, immunitet, to jest tak napisane. Ale zobaczcie, no takie plakaty, czy one są widoczne dla kogokolwiek, zobaczcie, z daleka. Stoję dosłownie 2 metry od tego plakatu. Słabo, słabo wygląda kampania informacyjna.
Wygląda to dosyć ponuro i z wielką troską myślę sobie o Ukraińcach, ponieważ nie jest tajemnicą, że ukraińska służba zdrowia do najlepszych na świecie nie należy, delikatnie mówiąc. Zobaczcie, dzień tygodnia, normalnie tam stoi kolejka do schodów ruchomych na pół stacji, a dzisiaj ruch wygląda płynnie, jak w niedzielę. Jeśli podobał Ci się mój materiał, to nie zapomnij postawić łapki w górze i oczywiście subskrybuj kanał.